Okazuje się, że inwestycja w gazoporty, w nową infrastrukturę gazową, która zwiększa ilość ofert dostaw gazu na rynku, zwraca się. Widać owoce dywersyfikacji na przykład na rynku litewskim, gdzie Statoil po raz pierwszy w historii ma więcej niż 50% udziałów na rynku i detronizuje tutaj rosyjski Gazprom. Czyli ten odsądzany od czci gazoport litewski, który jest jeszcze mniej rentowny niż polski teoretycznie, jest bardzo kosztowny jak dla takiego małego państwa, okazał się użytecznym narzędziem polityki gazowej, ponieważ Litwini wydali dużo, zainwestowali, mogą dostarczać gaz z Norwegii, a okazało się, że warunki rynkowe sprawiły, że według ich oficjalnej informacji ten norweski gaz słany przez LNG w formie LNG skroplonej jest tańszy od gazu słanego gazociągami przez Rosjan. No więc to jest już bardzo doniosła informacja dla rynku, także dla Polski, ponieważ jeśli norweski gaz w formie skroplonej jest tańszy od gazu z Rosji, który jest słany taniej, czyli gazociągami, to znaczy, że LNG z Norwegii do Polski będzie tanie, a co dopiero dostawy gazociągami, które mogą być jeszcze tańsze. Jest to jasny sygnał, że Gazprom nie jest już jedynym dostawcą w regionie Europy Środkowo-Wschodniej, że zabiegi dywersyfikacyjne działają i że klienci z naszej części regionu powinni szykować się na zmianę dostawcy, na lepszą ofertę.